Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Teściowe Kondrata nie C H C, kreska E by Antonina rodziła za granic. Nie chcieli o tym słyszeć. We wrześniu dwa tysiące piętnastego roku w Krakowie odbył ślub sześćdziesięcioczteroletniego Marka Kondrata i dwudziestosiedmioletniej Antoniny Turnau. Rodzina panny M. Bodej, G głównie mama, była pono daleka od entuzjazmu. Na S Z C Z, cie z czasem wszystko si ubo kreska Y bo. Z W Baszcza Grzegorz Turnau doceni zalety posiadania starszego o siedemnaście lat zicia, który na dodatek zna się na winie. Kondrat doradza teciowi w sprawach związanych z winnicami i to najwyraźniej z sukcesem, skoro wina Grzegorza zdobyły w zeszłym roku trzy złote medale w konkursie Eno Expo. Podobno rodzice toki martwili się tylko o to, kreska E przy starszym o cztery dekady M kreska U nie będzie miała okazji zasmakowa radości macierzyństwa. Wprawdzie namawianie aktora, który z pierwszego map kreska ectwa ma dwóch synów, czterdziestotrzyletniego Mikołaja i trzydziestosiedmioletniego Wojciecha, by ponownie został ojcem, zajęło dwa lata, ale na S Z C Z, ciesi uda bo Kondratowie w połowie roku zostaną S Z C Z, liwymi rodzicami pierwszego wspólnego dziecka. Marek marzy o córeczce, ujawnia znajomy aktora w rozmowie z tygodnikiem na kreska Ywo. Mimo dojrzałego wieku nie miał okazji pozna, jak to jest by ojcem dziewczynki. Miejmy nadzieję, kreska E marzenia się spełni. Na razie Kondratowie ciągle rozwa kreska aj, gdzie wychowa dziecko. Początkowo planowali przeprowadzić się na stałe do swojej posiadłości na Costa Blanca, bo w Polsce nie do, kreska E ludzie krzywo na nich patrz, to jeszcze aktorowi jest wybitnie nie po drodze ze sprawą C R Z D partii Jarosława Kaczyńskiego, czemu niejednokrotnie dawa wyraz.
Marek od debu kreska szego czasu S K bania psiku temu, by na staby zamieszka za granic, potwierdza informator tabloidu. Na wie o tym, kreska e kreska ona spodziewa się dziecka, zaproponował, by na razie nie wracali do kraju. W Hiszpanii mieliby spokój i anonimowo, czego brak im w ojczyźnie. By baby te kreska pod opiek znakomitych lekarzy. Z pewnością plusem jest to, kreska e na hiszpańskich oddziałach po kreska niczych nie obowiązują okołoporodowe standardy profesora Hazana, jednak teciowie aktora stanowczo zaprotestowali przeciwko pomysłowi, by ich jedyny wnuk przyszedł na wiat poza granicami Polski. Nie chcieli słyszeć o pozostaniu córki za granic, ujawnia informator tabloidu. Pragnie jedynak blisko i wspiera ją w tym wyjątkowym czasie.